Siemano wszystkim na kanale Łopatowanie Ziemi. 1 maja, my już w lesie.
<laughs> I tak, już przyniósł monetkę Wojtkowi, bo ja dopiero co dojechałem.
I zobaczymy, co las przyniesie. Mi już przyniósł <laughs> pierwszą monetkę. No bo za długo spał.
<laughs> Lekkie opóźnienie było.
Tak jest.
Także zaraz zrobimy zbliżenie tej monetki i będzie widać.
Dokładnie. Lecimy. No i dołeczko mi teraz tu wyskoczyła, to jest chyba część lampy naftowej, chyba tak. Nie? Ta góra.
No tak wygląda na to.
Ty.
Albo nie.
Albo nie. No obczaimy później, zobaczymy.
Jakby będziecie wiedzieć, co to jest, to piszcie też.
W komentarzach wpiszcie. A na razie tak sobie zrobiłem, że zapomniałem sobie naładować wykrywacza.
Tak jest.
I chyba to jest ostatni mój dołek dzisiaj. Ale jeszcze zobaczymy, Wala może uratuje mi sytuację.
Ale Alan jak zawsze, właśnie tak jak Wojtek powiedział, uratuje tą sytuację.
Nie zawsze.
Bo zna Wojtka.
<laughs>
<laughs> Także tak, jest drugi wykrywacz w samochodzie, także
Zobaczymy tylko, czy baterie są.
powinny być. Tam w oddali jest Wojtek. Coś tam wykopał. Zaraz do niego podejdziemy. Na szczęście były baterie w garecie. A teraz ja tutaj łuseczka prawdopodobnie pierwszowojenna. No, nie dość, że mu pożyczyłem wykrywacz, to jeszcze kamerę zgubił GoPro. <laughs> Także dobra, chodźmy do niego, zobaczymy co on tu znalazł. Już docieramy do Wojtka.
Łuska.
Też łuseczka. Ja taka.
Pokaż, taka zepsuta, taka ładniejsza.
No.
Tutaj muszę.
Wspaniały sprzęt.
Rozładował się mój i zapomniałem go naładować wczoraj. Byłem zmęczony po pracy, druga zmiana, wiecie jak to jest. No muszę teraz, muszę pokutować tym czymś.
Pokutować.
Pokuta, wiadomo, kutuje, to takie ciężkie jest.
A ja co? Dzisiaj nadrobię kilometrów, bo jak przed chwilką mówiłem, Wojtek nie ma kamery, bo...
Bo ten, sprzedałem. Po prostu zgubiłem kamerę.
No właśnie.
Po ostatniej wycieczce w Beskidy. Niefortunnie zostawiłem gdzieś na stacji. No chyba, że ktoś by znalazł, no może tam na filmiku wychwycić coś, ale wiadomo jak to jest. Dobry człowiek odda, a niektórzy nie oddadzą. Życie. Tak?
Nie trzeba było iść na stację.
No właśnie. Po kolację. <laughs>
Dobra, lecimy dalej. Wojtek teraz trafił ciekawą znajdkę.
Co to jest?
Pokaż całość.
O.
No tak, to jest chyba od zegarka. Albo od tego. Nie no, zegarek raczej.
Tu jest, widzisz?
Albo taki otwierany, co może były.
A no, to by Marcin zerknął, to by wiedział.
Ale fajne, fajne, stare na pewno.
No, fajna rzecz. Patrz tutaj, jaki jest jakiś ten jest.
Mhm.
Zielona patyna taka, nie? Tu jest też taki, patrz, patrz, jakiś wzorek.
No fajne, fajne. Zaraz zdjęcie pykniemy.
O.
I pokażemy. Wojtek tam ma sygnał, a ja teraz kawałek stroika od harmonijki.
Wróćmy do tego jeszcze.
Co się stało?
Dobrze to kabel ma, bo jakby nie miał kabla, to złamało drzewo.
Żebym cię złamał o drzewo, tak?
O nie, żeż cię kurwa.
<laughs>
Dobra, jeszcze się przyda na parę godzin. Później cię poturbuję. Dobra, sygnał.
No, zobaczymy od razu. O, jest monetka.
Ja.
Aj, garecik, garecik.
Nie galecić, tylko poszukiwać, powiedzmy, chłop wie, gdzie przyłożyć sprzęt, sprawdzić. Jaki garecik, to ludzie, to fachowiec musi być.
Dobra, podejmuj. Nie filozofuj.
Jedyneczka, mam i dwa.
Jedyneczka teraz, no. Austro-Węgry też.
Tak jest.
No. Połowa fantów i tak moich.
Tak.
<laughs>
No jest, elegancko.
I kolejna część od stroika do harmonijki.
Muzykancie.
A to Janko, muzykant.
A tu Janko muzykant. Gdzie ta kamera, co zgubiłeś na wycieczce? Może ją ktoś odda, może nie. <laughs> Kurde.
I kolejna łuseczka wyskoczyła teraz. W niezbyt dobrym stanie. No ale coś jest. I kolejna łuseczka. I następna łuseczka. Jest ich trochę. Chłopacy mówili, że też mają ich sporo. Także. A tam Wojtka słychać. Teraz wyskoczyło coś takiego. Niezbyt głęboko było. Ach. Widelec, ale wow. Ciężki i stary mi się wydaje.
Nic nie ma napisane, ale tu jest o wzorek. Tutaj mamy wzorek jakiś. Także no, coś ciekawego. Fajna znajdka, cieszy mnie. Także lecę dalej. Ja przed chwilą znalazłem stary kapsel z Pepsi. Zjechany. Myślałem, że będzie coś innego, bo sygnał był obiecujący. A tam Wojtek z Marcinem mówią, że coś chyba mają, także zaraz się włączę na miejsce. Jednak fałszywy alarm. Wracam po wykrywkę i lecę dalej. I teraz coś pięknego. Już wam pokazuję. Proszę bardzo, guziczek z piąteczką. A, piękności. Ma łóżko, nie ma łóżka. Ma zagięte. Piękne. Piękna znajdka. Hehe, zdjęcie zaraz zrobię. Także super, super. A już myślałem, że jej dzisiaj nie znajdę. Jak to Wojtek określa, królowa lasów. Raz Wojtka coś takiego wyszło.
Ręka spracowana, spójrzcie. Jakie odciski.
Ja się odsuwam, bo to prawa ręka spracowana.
Przepracowana.
Nie kojarzyć.
Jak tam Kuba znalazłeś?
I oto z dołeczka pojawiła się taka blaszka ciekawych kształtów. Także oczyszczę, ale raczej nic na niej nie będzie napisane. Ale ciekawe, ciekawe. Piękne stare drzewko było. I co miałem powiedzieć? Aha, że ja już po wykopkach. Chłopaki tam jeszcze zostali. Ja muszę wracać. Także jak coś jeszcze znajdą ciekawego, to będzie na filmie. Podsumowania nie będzie, bo zbytnio nie ma co pokazywać. Będą zdjęcia na końcu. No i tyle. Także trzymajcie się. Dzięki, że jesteście. I do następnego.
Także garecik, bo Legend się rozładował, Alan pojechał do domu, mi zostawił zapasowy wykrywacz. A ja tutaj teraz właśnie rozwalam z bryłeczki. I co tu mamy? Obrączka.
Jest obrączka. Jak to Rafik mówi, bez piździonka nie wraca. Pozdrawiam Rafika. Także jest cieszy. Jest obrączka. Także tam Marcin idzie. Tu młody Kuba. A tu jest obrączka. Także my już lecimy do auta pomału. Ale cieszy.